Witaj w bajkowych krainach. Miejscu, gdzie magia, przyjaźń i niezwykłe przygody czekają na każdego małego odkrywcę. Gotowy na nową historię? Zaczynajmy!
Finn i cuda Leśnego Królestwa. Pierwszy spadający liść. Jesienny las oddychał cicho, jakby szeptał do siebie w gęstych mgłach. Drzewa stały spokojnie, ich korony otulone miękkim, złotym światłem słońca, które przebijało się przez poranną mgiełkę. Gdzieś w oddali słychać było kapanie rosy z gałęzi na wilgotny mech. Finn szedł leśną ścieżką, czując pod stopami szeleszczące dywaniki liści. Jesień zawsze była dla niego porą magii, nie tylko tej, o której uczył się jako druid, ale tej, którą można było poczuć w sercu. Dziś to się stanie, wyszeptał stary dąb Bron, kiedy Finn podszedł bliżej. Co takiego? Zapytał Finn, kładąc dłoń na jego chropowatej korze. Pierwszy liść, odparł Bron głębokim, spokojnym głosem. Pierwszy liść, który opuści moje gałęzie tej jesieni. Ten jeden, wyjątkowy, uzdrawia chorych. Rośliny czekają na niego cały rok. Finn spojrzał w górę. Wysoko na samym czubku drzewa kołysał się liść większy od pozostałych. Miał barwę złota zmieszanego z miedzianą czerwienią i połyskiwał, jakby ktoś opruszył go gwiezdnym pyłem. A kiedy spadnie? Zapytał Finn. Tylko wtedy, gdy mgła i słońce spotkają się w jednym pocałunku, odpowiedział Bron. Finn poczuł w sercu dziwne drżenie. Wiedział, że tego dnia musi być czujny. Ruszył w głąb lasu, odwiedzając swoich przyjaciół. Zajęczycę Malinkę, która chuchała na swoje przemarznięte roślinki w ogródku. Sójkę piórkę, której skrzydło ostatnio osłabło. I stokrotkę, małą wierzbę o liściach zwiniętych z choroby. Wszyscy słyszeli legendę o pierwszym liściu i czekali na cud. Kiedy słońce podniosło się wyżej, mgła zaczęła tańczyć nad mchem, a promienie złotego światła przecinały ją miękkimi smugami. Finn wrócił pod dąb Bron i wtedy się stało. Powiew wiatru, tak delikatny jak westchnienie, poruszył koroną drzewa. Złoto-miedziany liść oderwał się od gałęzi i zaczął wirować w powietrzu. Kręcił się, tańczył, a każdy jego obrót rozsypywał drobne iskierki światła. Leci, leci! Zawołała sójka piórka z gałęzi pobliskiej sosny. Złap go, Finn! Pisnęła zajęczyca Malinka. Finn wyciągnął dłonie. Liść opadł miękko, jakby sam wybrał miejsce, gdzie chce wylądować. Prosto w jego dłonie. W chwili, gdy go dotknął, poczuł ciepło rozchodzące się po całym ciele i słyszał cichy szept liścia.
Zanieś mnie tym, którzy potrzebują. Jeszcze tego samego dnia Finn odwiedził chorą wierzbę stokrotkę. Położył liść na jej pniu, a złote światło popłynęło wzdłuż jej kory, prostując wiotkie gałązki. Piórce podał kilka magicznych pyłków z liścia, a jej skrzydło od razu odzyskało siłę. Rośliny w ogródku Malinki podniosły listki ku słońcu, jakby budziły się po długim śnie. Wieczorem Finn wrócił pod dąb Bron. Dziękuję ci, powiedział, kładąc dłoń na korze. To ja dziękuję, odparł Bron. Magia liścia jest potężna, ale dopiero w dobrych rękach staje się prawdziwym cudem. Gdy słońce chowało się za horyzontem, mgły znów wpełzały między drzewa. Finn szedł powoli, słuchając szelestu jesiennych liści pod stopami. W jego sercu brzmiało jedno zdanie, które zapamiętał na zawsze. Nie każda magia świeci, czasem jest po prostu ciepła. Tajemnica zwiędłych jesieni. Następnego ranka słońce wstało wysoko, ale w lesie nie panowała już ta sama radosna, złota atmosfera. Kiedy Finn otworzył drzwi swojego małego, leśnego domku, usłyszał cichy, płaczliwy szum. Nie był to szum liści, ale jakby czyjś szloch. Wybiegł na zewnątrz. Powietrze było chłodniejsze, a kolory, które wczoraj tak pięknie lśniły, teraz wydawały się wyblakłe i zgaszone. Złoto stało się szaro-brązowe, a purpura zmieniła się w matowy fiolet. Pierwszy spadający liść, który uzdrawiał, zadziałał tylko na tych, którzy chorowali już wcześniej. Ale coś nowego, coś złego zaczęło dziać się w lesie. Finn podszedł do zajęczycy Malinki, która siedziała przy swoim ogródku. Jej uszy opadły smutno. Co się stało, Malinko? Zapytał Finn, a jego serce ścisnęło się z niepokoju. Roślinki, wyszeptała, wskazując na grządki. Znowu smutnieją. Ich listki zwijają się i tracą kolory. Nie wiem, co robić. Jesień ma być kolorowa, a nie taka bezbarwna. Finn dotknął jej małej dłoni. Była zimna, chociaż słońce świeciło mocno. Pomyślał o słowach Brona. Nie każda magia świeci. Czasem jest po prostu ciepła. Ale teraz brakowało i światła, i ciepła. Finn usiadł na omszałym kamieniu, a jego zielone oczy błądziły po lesie. Spojrzał na dąb Bron, który stał w słońcu, a jednak jego liście nie lśniły już tak wspaniale jak wczoraj. Drzewo zdawało się tracić swój blask. Coś wysysało kolory i ciepło z całego leśnego królestwa.
Wtem zza gęstych gałęzi wyłoniła się sójka piórka, machając zdrowym już skrzydełkiem. Finn! Zawołała, a jej głos, choć wciąż radosny, był stłumiony. Coś porywa kolory. Widziałam to na własne oczy. To coś małego, niewidzialnego, jak powiew wiatru. Wiatru? Zdziwił się Finn. Ale wiatr ma być cichy i łagodny jesienią. To on powinien kołysać liśćmi, a nie porywać kolory. Nie wiem, odparła piórka, unosząc skrzydło. Ale to coś jest bardzo szybkie i zimne. Przesuwa się, a za nim zostaje tylko szarość. Finn podniósł swoją laskę. Poczuł, jak drży w jego dłoni, a delikatny amulet w kształcie liścia na jego szyi zrobił się zimny. Musiał działać. Las potrzebował pomocy, a on był jego opiekunem. Postanowił pójść do północnej doliny. To miejsce, gdzie słońce zaglądało najrzadziej, a legendy mówiły, że tam mieszkają małe, psotne duszki, które lubią płatać figle. Może jeden z nich wie, co się dzieje. Idąc leśnymi ścieżkami, Finn zauważał coraz więcej smutnych rzeczy. Małe czerwone muchomorki straciły swoje kropki. Delikatne dzwoneczki, które zwykle wesoło dzwoniły na wietrze, teraz milczały, a ich płatki były białe. W końcu dotarł do północnej doliny. Było tu chłodniej i ciszej niż w reszcie lasu. Na dnie doliny, przy małym kamiennym źródle, siedział mały suseł, znany ze swojego wesołego i puszystego futerka. Dziś suseł chował się pod kocem, a jego futerko wydawało się matowe. Susełku, co ci jest? Zapytał Finn, kucając przy nim. Smutno mi, pisnął suseł. Wszystkie kolory zniknęły, a ja, ja lubię kolory. Moje futerko jest takie szare, a ja chciałem być brązowy jak kasztany. Finn pogłaskał go po główce. Nie martw się. Znajdę sposób, aby kolory wróciły. Czy widziałeś coś, co mogło je zabrać? Coś, co wydaje się jak wiatr? Tak, szepnął suseł. Taki mały, psotny, niewidzialny wiaterek. Nazwano go Wietrzyk. On lubi psoty i lubi zimno, ale nigdy nie zabierał kolorów. Teraz jest jakiś inny, bardzo smutny. Finn pomyślał, że to jest to. Tajemnicza siła, która zabiera kolory, to mały, smutny wietrzyk, którego nikt nie rozumie. Muszę go znaleźć, powiedział Finn, wstając i trzymając mocno laskę. Gdzie go szukać? Zapytał suseł. Wszędzie, gdzie wiatr jest najsilniejszy i najszybszy. Na wysokich wzgórzach, gdzie drzewa najmocniej szumią. A potem po prostu porozmawiać.
Finn wiedział, że nie może walczyć z wietrzykiem, ponieważ wiatr to część natury. Musi go zrozumieć i przekonać, żeby wrócił na swoją właściwą ścieżkę. Ruszył w stronę wzgórza czasu, miejsca, gdzie rosło najstarsze drzewo, jesion czasu. Drzewo to było tak stare, że pamiętało, jak wyglądał las, zanim pojawiły się pierwsze zwierzęta. Miało ono szare, popękane gałęzie, które wyglądały jak zmarszczki, a jego pień był pokryty mchem, który lśnił jak starożytne klejnoty. Finn wiedział, że jesion czasu na pewno mu pomoże. Idąc w górę wzgórza, czuł coraz silniejszy wiatr. Ale nie był to wesoły wiatr. Był zimny, porywisty i wydawał z siebie cichy, płaczliwy dźwięk. Wchu, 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 szeptał w gałęziach. Kiedy w końcu dotarł na szczyt, zobaczył jesion czasu. Był piękny i majestatyczny, ale jego liście, które powinny być czerwone i żółte, były teraz tylko szare. Finn podszedł do jesionu i dotknął jego kory. Zawsze czuł, że drzewa mają w sobie wielką mądrość, ale to drzewo było inne. Czasy, które pamiętało, były tak odległe, że jego mądrość wydawała się nieskończona. Jesionie czasu, powiedział Finn, a jego głos był pełen szacunku. Czy wiesz, co się dzieje? Czy znasz wietrzyka, tego, który porywa kolory? Tak, znam go, odparł jesion czasu głębokim, szeleszczącym głosem. Pamiętam go od wielu, wielu lat. Zawsze był psotny, ale nigdy nie był złośliwy. Coś stało się z nim tej jesieni. Coś sprawiło, że poczuł się samotny. Finn zastanowił się. Dlaczego wietrzyk miałby czuć się samotny? My, drzewa, szumiał dalej jesion czasu. My kochamy jesień, bo możemy odpocząć. A liście, które spadają, to nasza pamiątka z lata. A wiatr? Cóż, on tylko kołysze liśćmi, ale nikt go nie widzi. Nikt go nie chwali. Może on jest zazdrosny? Finn nagle zrozumiał. Wietrzyk nie był zły. Był tylko zapomniany. Wszyscy chwalili piękne kolory jesieni, złoto słońca, purpurę winorośli, a nikt nie pomyślał o tym, że to właśnie wiatr pomagał liściom wirować w tańcu. Jak mogę go znaleźć? Zapytał Finn, a w jego głosie nie było już strachu, tylko współczucie.
Poczuj go, szepnął jesion czasu. Nie patrz, nie słuchaj. Poczuj go w sercu. Poczuj wiatr na swojej twarzy. Poczuj, jak rusza twoje włosy. Poczuj jego smutek. Finn zamknął oczy. Zamiast czuć zimno, poczuł na swojej skórze delikatny powiew. Był on smutny, ale niezły. Wiatr szeptał o samotności, o tym, że chce być tak piękny jak kolory, ale nie może. Finn poczuł, że łzy napływają mu do oczu. Nie z żalu, ale z wielkiego współczucia. Wietrzyku, zawołał, otwierając oczy. Wietrzyku, wiem, że jesteś. Wiem, że jesteś smutny, ale to ty sprawiasz, że jesień jest taka piękna. To ty kołyszesz liśćmi, aby mogły zatańczyć swój ostatni taniec. To dzięki tobie wiewiórka Rysia może zbierać żołędzie, które spadają z drzew. Jesteś bardzo ważny. W odpowiedzi wiatr zaczął kręcić się wokół Finna. Nie był już zimny i porywisty, ale delikatny i wesoły. Kolory powoli, jakby budząc się z głębokiego snu, wracały do lasu. Szare liście na jesionie czasu zaczęły zmieniać kolor, a w powietrzu unosił się zapach ziemi i jesieni. Wietrzyk pojawił się jako mały, niewidzialny wir, ale tym razem w jego wnętrzu lśniły drobne, złote iskierki. Naprawdę tak myślisz? Wyszeptał wietrzyk, a jego głos był tak cichy, że ledwo go usłyszał. Tak, powiedział Finn, uśmiechając się. Nie musisz być jak liście. Jesteś ważny taki, jaki jesteś. Gdy kładł się spać, usłyszał, że wietrzyk śpiewa cichą kołysankę w gałęziach. Była to piękna, jesienna pieśń. Finn zasnął, wiedząc, że jutro czeka go nowa przygoda. A co się stanie, gdy wiatr uspokoi się na zimę? Finn nie wiedział, ale był pewien, że las ma jeszcze wiele tajemnic do odkrycia.
Podobała Ci się nasza bajka? Subskrybuj kanał Bajkowe Krainy, aby nie przegapić kolejnych magicznych opowieści. Kliknij dzwoneczek i bądź zawsze na bieżąco.